To już siódma część mało znanych faktów o zodiakach. Jeśli podoba Ci się ta seria i nie chcesz przegapić żadnej z części, to zostaw suba i like. A teraz nie przeciągam i zaczynamy. Nie każda miłość jest przypadkiem. Niektóre są lekcją, inne długiem z poprzedniego życia. Karmiczne relacje przychodzą wtedy, gdy masz coś do odrobienia. Czujesz, że znasz tę osobę od zawsze, a jednak z każdym dniem coraz bardziej się ranicie. To dlatego tak trudno się odciąć. Twoje dusze pamiętają siebie, ale przyszły tu nie po bajkę, tylko po naukę. Najczęściej karmiczne połączenia tworzą skorpiony, ryby i bliźnięta, bo to znaki, które łączą emocje, iluzje i obsesje. Z nimi uczysz się puścić to, co cię spala. A lwy, wagi i strzelce? Oni uczą cię ego, granic i tego, że miłość bez równowagi zawsze kończy się bólem. Karmiczna relacja to nie koniec, to transformacja. Nie chodzi o to, by ją zatrzymać. Chodzi o to, by z niej wyjść silniejszym niż wszedłeś. Chcesz część 8 o zodiakalnych połączeniach dusz? Twin Flame vs Soulmates? Zostaw komentarz oraz suba, jeśli mam to nagrać.